Rozpatrzyliśmy 114,5 tysiąca wniosków przedsiębiorców. 97,5 tysiąca zostało rozpatrzonych pozytywnie. Pomogliśmy ponad 88 tysiącom przedsiębiorców i łączna wartość tej pomocy to ponad 612 milionów złotych. W jednym dniu otrzymaliśmy aż 5611 wniosków o udzielenie mikropożyczek. Duże wyzwanie, zupełne przeorganizowanie pracy urzędu właśnie w taki sposób, żeby można było pomóc przedsiębiorcom na krakowskim rynku.
Symbolicznie, ale też merytorycznie jakby przekażemy nagrody dwóm krakowskim przedsiębiorstwom, które w sposób i symboliczny, i bardzo merytoryczny pokazały się z jak najlepszej stronie, pokazały się, że nawet w bardzo trudnych czasach można zachować miejsca pracy, można dbać o rynek pracy, można dbać o standardy pracy.
Przede wszystkim chyba najważniejsze dla naszych pracowników, dla prowadzących pojazdów było wydzielenie tych stref bezpieczeństwa, gdzie nie mieli bezpośredniego kontaktu z pasażerami. Najważniejsze było to, żeby ani nasi pracownicy nie bali się tymi autobusami, tramwajami jeździć, ani tym bardziej pasażerowie, żeby się nie bali korzystać z tych pojazdów. Stąd żeśmy bardzo dużą wagę przyłożyli do dezynfekcji pojazdów. Wszystkie pojazdy do dzisiaj codziennie po zjechaniu z trasy są dezynfekowane. Poręcze, uchwyty, przyciski, wszystkie te części, które pasażerowie dotykają w czasie używania pojazdów.
Największym wyzwaniem było to, że jak pandemia przyszła, zamknęli wszystkie sklepy. Nie było żadnych dochodów, nie mieliśmy gdzie sprzedawać te rzeczy, więc szybko musieliśmy się przerzucić na coś innego. Szyliśmy wszystko, co się dało. Od maseczek zaczęliśmy robić przyłbice, fartuchy, kombinezony, wszystko, co mogliśmy szyć. Nie zarobiliśmy wtedy, ale utrzymaliśmy ludzi i mogliśmy ludziom wypłacać wynagrodzenia. Praktycznie nie spóźniliśmy się ani razu z wypłatą wynagrodzeń.